Znajdujemy się na 49. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Tutaj, w tym mieście, gdzie wiele rzeczy się zaczęło. Czy pan pierwszy raz jest na tym festiwalu i czy powiedziałby nam pan coś więcej? Jakie wrażenia, jakie odczucia?
Tak, jestem po raz pierwszy w festiwalu. Tutaj od razu dziękuję organizatorom za zaproszenie. Byłem tym bardzo zaskoczony. No tym bardziej, że zaskoczyła mnie nagroda. Wprawdzie jest to nagroda publiczności za moją ostatnią pracę w filmie krótkometrażowym. No i chciałbym serdecznie podziękować za wsparcie, ogromne wsparcie moim bliskim. No i szczególnie środowisku, z którego zostałem jakby tutaj zaproponowany razem z moją pracą, czyli środowiska Polonii Światowej, Światowej Młodej Polonii.
No właśnie, gdybyśmy mogli się odnieść do tej światowej Polonii, a tym bardziej, że to jest festiwal młodej Polonii i jeszcze szczególnie biorąc pod uwagę też tematykę, którą wziął pan na ruszt, mówiąc tak kolokwialnie, jeżeli chodzi o film, no niesamowity, a te efekty specjalne, po prostu skąd pomysł, jakie emocje, jak to wszystko się tworzyło?
No tutaj muszę powiedzieć, że dosyć dużo żeśmy zaczerpnęli już z gotowych wzorców, ponieważ środowisko polonijne działające na całym świecie posiada bardzo dużo doświadczenia zawodowego, grając, występując, tworząc dzieła z zachodnimi producentami. No, mamy ogromne wsparcie ze strony świetnych polskich zarówno reżyserów, tutaj wspomnę Romana przecież, jak i również wspaniałych kadrowców, filmowców, ludzi, którzy zajmują się zarówno obróbką CGI, jak i również i montażem. No, myśmy mieli akurat taką możliwość, że w związku z tym, że robimy te nasze dzieła właśnie pro bono, że ci ludzie byli tym zainteresowani, by stworzyć właśnie taki, a nie inny film, takie, a nie inne dzieło, które tutaj zostało nagrodzone.
Niesamowite. Taki człowiek, jakże skromny, widzicie Państwo sami, tak jak go Pan Bóg stworzył. Andrzej Kempa.
Dziękuję bardzo.